Byliśmy na grobie Kory. Jeden szczegół kompletnie zwalił nas z nóg. Olga Sipowicz z domu Ostrowska zmarła dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku w Bliżowie. Była polską piosenkarką rockową i autorką tekstów. Uroczystości pogrzebowe były świeckie i odbyły się ósmego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Na co chorowała Kora i jak po sześciu latach wygląda jej grób tuż przed rocznicą śmierci? Sprawdziliśmy to specjalnie dla Was. Kim była Kora? Olga Sipowicz, lub jak wolała, aby ją nazywać Kora Jackowska, pochodziła z ubogiego domu, była piątym najmłodszym dzieckiem Marcina Ostrowskiego i jego drugiej żony Emilii z domu Siarkiewicz. Pierwsze lata swojego dzieciństwa spędziła w kamienicy przy Grottgera na krakowskiej Krowodrzy. Artystka trafiła do domu dziecka w związku z trudną sytuacją rodzinną. Padła tam ofiarą przemocy psychicznej i fizycznej ze strony sióstr zakonnych i była także jej świadkiem. Zdała maturę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w siódmym Liceum Ogólnokształcącym imienia Zofii Nałkowskiej w Krakowie. W latach szkolnych uczyła się gry na mandolinie, a także uczęszczała na treningi pływackie. Śpiewała również podczas szkolnych akademii. Gdy miała siedemnaście lat, próbowała popełnić samobójstwo. Była związana z krakowskim środowiskiem artystycznym i hipisowskim. Przyjaźniła się między innymi z Piotrem Karkiem, Piotrem czy Krystyną Zachwatowicz. Przez dwa lata pracowała jako opiekunka na oddziale psychiatrii dziecięcej w drugiej klinice pediatrii w Krakowie, a w latach siedemdziesiątych była fotomodelką i sprzedawała własnoręcznie plecione makramy. Choroba Kory. Kora od końca lat dziewięćdziesiątych odczuwała ból brzucha. Wielokrotnie próbowano ją zdiagnozować i leczyć. Przeszła między innymi operację po rozpoznaniu u niej zapalenia otrzewnej. W dwa tysiące jedenastym roku skarżyła się na ból kręgosłupa lędźwiowego. Dwa lata później usłyszała bardzo niepokojącą diagnozę – rak jajnika z przerzutami do otrzewnej.
To właśnie wtedy piosenkarka przeszła kilka operacji, a także kursów chemioterapii. Gdy wszystko było już dobrze, a jej zdrowie się ustabilizowało, w dwa tysiące szesnastym roku nowotwór powrócił. Walczyła o refundację leku zawierającego substancję czynną olaparyb. Zwróciła się do fanów o pomoc finansową w związku z bardzo wysoką ceną leku. Artystka musiała sprzedać dom, aby ratować swoje życie. Po jej staraniach dwunastego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku ówczesny minister zdrowia podpisał decyzję o objęciu leku refundacją. Menadżerka Kory, Katarzyna Litwin, kilka miesięcy przed śmiercią wokalistki informowała media, że artystka czuje się bardzo dobrze. Oprócz tego ujawniła plany koncertowe i powrót do studia i pracę nad nowym materiałem. Przyjaciółka Jackowskiej, Magdalena Środa, wyznała po śmierci Kory, że w ostatnim tygodniu jej stan zdrowia bardzo mocno się pogorszył. Pojawiło się zagrożenie życia. Zmarła dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące osiemnastego roku o godzinie piątej dwadzieścia siedem w otoczeniu rodziny i przyjaciół w domu w Bliżowie. Jeden szczegół na grobie Kory. Pogrzeb Kory odbył się ósmego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku na cmentarzu wojskowym na Powązkach. W świeckiej ceremonii pogrzebowej uczestniczyło mnóstwo osób, nie tylko rodzina i przyjaciele, ale także fani z całego kraju. Na początku grób Kory był pokryty sztuczną trawą, bluszczem w kształcie półokręgu, w którym stał portret wokalistki. Na mogile nigdy nie brakował świeżych kwiatów, które donosiła rodzina i wierni fani artystki. dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku obchodzimy szóstą rocznicę śmierci Olgi Sipowicz. Postanowiliśmy udać się na Powązki Wojskowe i sprawdzić, jak po tym czasie zmienił się grób Kory. Okazuje się, że zamiast sztucznej trawy postawiony jest piękny marmurowy pomnik koloru bordowego. Na krańcu z prawej strony jest podpis wokalistki. Bluszczu pozostał w nienaruszonym stanie wraz ze zdjęciem, a na środku rzeźba Kory, opierającej twarz o kolano. Pod rękodziełem napis tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć nieskończoność. Przy grobie nie brakuje kwiatów i zniczy.
Jak trafić na miejsce wiecznego spoczynku Kory Jackowskiej? Wystarczy wejść na cmentarz bramą numer jeden, następnie udać się w lewo do głównej alei. Przejść aż do pomnika smoleńskiego, a następnie odszukać słupka z napisem K, który oznacza sektor kwater. Artystka pochowana jest w rzędzie czternastego grobie siedem.